Siemaneczko ziomeczki, w dzisiejszym filmie e, zrobimy sobie potężnego seta. Ech, bo to jest bardzo ważne. E, e, tutaj mam sześćdziesiąty trzeci level, żeby zenchantować seta. I jeszcze pięknie mam tutaj e, village. O kurde, jeszcze tego nie uleczyłem. Dobra, szybko po tą potkę lecimy. Wszystko w sumie już przygotowałem na odcinek. Cyk, cyk. I lecimy. Pyk. Pyk. I teraz czekamy. E, tutaj w ogóle mój, mój ten spawner pomógł mi bardzo. Tylko teraz się nie respią te moby w ogóle. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu się w ogóle nie respią. Mm, e, dobra. E, na sam początek to bym sobie zenchantował tego tutaj styczka. Wszystkie swoje diaksy już zużyłem. Tutaj nie mam żadnych diaksów, nie? E, no to idziemy enchantować. Na samym starcie. Okej, klata. Kurde, no ty sobie chyba jaja robisz. No nie no. <laughs> No czemu takie gówno? A to? Szczęście dwa też nie. Zobaczymy na nowo. Ciernie dwa. Tutaj o, przed ogniem, wybuchem. Kurde. Możemy spróbować. Nie będę tego komentował. <laughs> Ochrona trzy. Tutaj jakieś znowu gówno mamy. No co? Ej, nie no. No błagam was. Kurde, wypadł mi stąd. Wyjazd. Nic od ciebie nie chcę. Pff, to jest po prostu tragedia. No wypierdzielaj mi stąd. Nie, to jest... Co my tu mamy? No ja cię zabiję chyba. Wypier... Wypadł. Mm. Tu nic nie mam. Ochrona trzy. Jeszcze bez niezniszczalności, no. Ja nie wiem, co się dzieje.
Kurde. Dobra, w końcu co, coś jest. Kurde! O, to może być. Ale to nie może być. Cyk. Hm. Jest, dobra. Sama ochrona, no proszę cię. Please. Jest! Ło, ale dobre. Ile ja mam szmaksów? Zero. Trz- Pięć! Okej, to bardzo dobrze. Um. Pójdźmy sobie jeszcze. Tutaj tego koleżkę nie mamy uleczonego, ale tutaj jeszcze e, <laughs> jeszcze książki. E, a wy, ale w sumie to już mogę sobie założyć. Pyk, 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 pyk. No i teraz żaden mob nie jest mi straszny. Szkoda tylko, że ochrona trzy, a nie cztery. O, spadają, juhu. Iś, iś, juhu. I pięknie. Teraz muszę ten... Chwila, żup. Muszę e, krowy pozabijać. Siema mordo. Bum. O ja. E, muszę, chwila, co ja tam potrzebowałem? Pie- wiem, czterech książek. A tutaj co mamy? Ua! No i pięknie. Mm. E, teoretycznie. Czyli muszę po prostu poszukać krów. Potrzebuję pięć sztuk skóry. Chwila, właśnie, bo mi urosła trzcina chyba. Pamiętam, że zasadziłem. Idziemy szybko tam. Jadymy. Dobra, co my tu mamy? Wow, urosło. Juhu. Zbieramy.
Dawaj mi to. Teraz bierzemy. Iś, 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 cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. O, musimy znaleźć te krowy. Kurde, będzie akurat przypał. Hmm. Um. O, tam mamy jakieś koniki, ale nie, nie chcę zabijać koniów. Proszę. Dajcie mi jakieś krowy. O kurde. E, mamy tutaj. <laughs> Najlepszy water skill. <laughs> To było dobre. <laughs> O kurde. O kurczę, już urosło. A, jeszcze to zetnę. Pyk. I cyk. Bieramy. O, pięknie, idealnie. Wracamy. Kurde. Tą skórę muszę sobie ogarnąć. O, muszę te krowy poszukać. Nie ominie mnie to. Dobra, muszę. Sorry. Sorry, brat. Ile on mi dał skóry? What? Co jest? I koni się bardziej opłaca zabijać. Chodź tu. Haja, haja. Ile? O kurde. Dobra, w sumie tyle starczy. <laughs> I jadymy. Pyk.
Pyk. Jadymy tam. I kupujemy mendingi. I jup. Teraz muszę nałożyć na ten. I uwaga. Kurde, kowadła nie mam. Kurde, zapomniałem o najważniejszym, czyli kowadle. <laughs> No przecież to jest tragedia. Serio muszę teraz pójść uzbierać to dureństwo? Kurw. Nie ma nic tutaj. Mam tylko cztery sztabki. Haj. Nie jest ciekawe. Kurde, co ja teraz zrobię? Chyba będę musiał pójść do... <laughs> No serio, po, tylko po kurde... Po te durne, durne żelazo. Hmm. Chyba, że sobie tam kiedy indziej pójdę. Teraz pójdę uzbierać sobie książeczki. Hmm. Mordko muszę. O, ej, ale mało mi zadaje. Jedno serce jedynie. Leży. Hmm. E, mam... No, nawet na jednego bloka mi nie starczy. Tragedia. Najgorzej. No to nie wiem, czy teraz iść do kopalni, czy... Nie, dobra, pójdę kiedy indziej. Teraz to uzbieram te książeczki. Już. A. Ja idę teraz wziąć i kupić te trzy emeraldy. Hmm. Jadymy.
Pyk. Cyk. I jadymy. Pyk. Kurde, brakło. Ja nie mogę, ale przypał mam z tym kowadłem. O kurde, co ja odpierdzieliłem. Hmm. Tu mamy. Pyk. I... Kurde. Czemu ja muszę zabijać te konie? Aj. Dobra, ostatni już żadnego nie tykam. Idealnie. Dobra, ja już żadnego konia nie zabijam. W dupie to mam. Kurwa. Ja pierdolę, teraz mi nie starczy. E, <coughs> teraz mi nie starczy na książki papieru. Ale te, to wszystko jest pogmatwane. Tyle mi starczy. Już, już. <sighs> Oj, oj, oj. Cyk. I pyk. Jadymy.
Siema. Masz. Ej, w ogóle mu się poziom ulepszy. O. Tam to sprz- Klątwa znikania, po jakiego czorta mi to jest? Co jest? Ja pierniczę. Ja sobie chyba nawet połączę te książki. Pyk, pyk. O nie. <laughs> Gdzie? Nie mogę tego połączyć, tego dureństwa, bo nie mam kowadła. Ja nie, ja lecę po kowadło, tak szczerze. Ja, ja całe ko- te żelazo zużyłem na lejki do tego. Dobra, ja lecę do, do, do tego. Po to żelazo. Gdzieś z trzydzieści jeden chyba potrzebuję go. O, o jasna cholera. <laughs> Dobra, wbijamy. Gdzieś tu widziałem tą kopalnię taką. Tą żelaza nie wydobywałem. Ej, ja mam nadzieję, że ja nie zginę. Co my tu mamy? <sighs> Żelazo, juhu. Omega. Co my tu mamy? O. Oj. I kurde. Nie wierzę, tu nie ma żadnej kopalni. A co tu mamy? Kur... Ja pitole. Serio? Trzy, to jest... Aj, to jest tak kurde pechowe. O, coś tam jest. O, no i coś tutaj mamy. Ole kurde farcik. Je, yeah, to od razu mamy. Bum, bum.
Leż. Pyk, pyk i leżysz. <sighs> O kurde. Nic nie ma. Uff, na szczęście. Pyk. I ziup. Jadymy. Hm. Jadymy. Teoretycznie mogę już wracać, bo mam to wykopane. Zostawcie mnie. Zostaw. Szybko. Ała. Jest, dobra, ja już mam odpowiednią, odpowiednią ilość żelaza i o kurde, dużo mobów. I ja zdechnę. O kurde. Ho, ho, ho. Wychodzimy. No. Jadymy. O ty frajerze. Wychodzę. Eś, eś, eś. Wychodzimy. I w końcu będę mógł sobie zrobić ten secik mój. Co to nie mieć? O, ała. O, jeszcze dużo. Bardzo dużo. O nie no. Jak ja nie cierpię się wykopywać z tak wielkich tych.
pięćdziesiąt dwa. Hmm. sześćdziesiąt dwa. O, już chyba jesteśmy nawet. Cyk. Jest. Gdzie ja jestem? Hmm. Aha, dobra, już wiem gdzie. Tam jest mój chyba... Tam, w tamtą stronę. Uuu. Tak, tutaj jest. Uhuhu. O my w końcu. Jak mi braknie jednego <laughs> żelaza, to ja się zesram i kurde, i w dupie będę to miał, tak szczerze. <laughs> Błagam, nie, raczej, raczej nie, nie braknie. Jeszcze mam tutaj to, gdzie wyjdzie mi gdzieś cztery, trzy sztabki. O. Pyk. Pyk, pyk. O, jasna, ciasna. Bum. Trzy. Tutaj to. I czekamy jedynie, aż to się przepali. Hej. To będzie bardzo dużo, długo trwało. Dobra, w tym filmie to by było na tyle. Eee, zostawcie łapeczkę w górę, subika. Ja się z wami żegnam. Naura.